Szanowni Państwo, to jest dość mała powierzchnia i mamy tutaj trzy prezentacje artystyczne.
Hier ist der, ach so, hier ist Tomasz.
I mamy trzy prezentacje artystyczne. Pierwsza praca Pauliny Poczęty.
First work by Paulina Poczęta.
Paulina Poczęta, nie wiem, jak to się Poczęta, tak?
Poczęło się.
Tak, Poczęta. Niestety nie dojechała. Jest to jedna z nielicznych artystek, która niestety nie mogła być z nami, ale za to praca dotarła.
Zachorowała.
Koronka od babci Heleny. Drodzy Państwo, tak w skrócie tylko, w katalogu oczywiście można też doczytać. Jest to jej autorska wypowiedź, jak sama o tym pisze. W swoich pracach często odnosi się do pewnych ograniczeń, które niekiedy sami sobie tworzymy w nas samych, ale które też niekiedy wynikają z tego, skąd się wywodzimy, w jakim środowisku żyjemy albo jacy ludzie nas otaczają. I ona tutaj właśnie wspomina swoją babcię, która uczyła ją zaradności, ale też szacunku do przedmiotów, szacunku do tego, że nawet jeżeli
So even a piece of thread, she would spin it around a piece of paper.
zostawał kawałek nitki z szycia, to nawijało się ją na papierek. Kiedyś była taka tradycja, taki zwyczaj. Teraz troszeczkę ten konsumpcjonizm, to nasze nastawienie powoduje, że brakuje nam tego szacunku, ubrania kupowane na raz, na dwa razy.
It used to be a tradition in the past, but nowadays the consumption materials prevalent nowadays have deprived us of respect for objects.
Oczywiście staramy się to zmieniać, ale właśnie ta babcia nauczyła ją tego, że rzeczy są cenne, że cenne są te wspomnienia, te relacje z tymi przedmiotami.
We are trying to change this, but Grandma Helena taught her to respect things and describe certain values to them because relationship with objects are important.
I ona sama mówi, że te przedmioty wychodzą w pewnym momencie.
She herself says that at some time these objects are used after years, and she uses them to create art.
Ona często wykorzystuje te przechowywane rzeczy do tego, aby tworzyć swoją sztukę. I tworzy również pieczołowicie te koronki, właśnie tą pracę dedykuje swojej babci, ale układa ją, jak możemy tu zauważyć, w formę łańcucha.
She is very meticulous at creating laces, and this work she dedicated to Grandma. And as we see, she forms it like a chain.
A łańcuch też jest, ona mówi o tym, że pisze o tym, że jest takim podwójnym symbolem, bo jest symbolem ograniczenia, że można nas zamknąć w kajdany, ale też jeżeli zerwiemy ten łańcuch, to może być symbolem również uwolnienia i wolności.
It is symbol. It symbolizes limitation, meaning that we can be handcuffed easily, but it also signifies the fact of breaking down the chains, which is liberating art.
I taka jest idea tej pracy.
And this is the meaning of this work.
Pięknie. Za artystykę, dziękuję bardzo.